Cześć wszystkim, tutaj Kwaśka, witajcie ponownie na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będę malowała się makijażem oka z Pinteresta. Myślę, że odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście zostawiamy łapkę w górę i oczywiście jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to zostaw subskrypcję i nie przedłużając, zapraszam Was do odcinka. Okej, nie wiem, ile uda mi się zrobić tych wszystkich makijaży oka, ale powybieram sobie takie, które będę myślała, że są takie najładniejsze. Pokażę Wam wszystkie. Drugie wygląda tak. Tutaj będę Wam pokazywała, jak to się powiększa oko, jak się zmniejsza. Tutaj wygląda tak. To wygląda tak. I tyle. Myślę, że możemy sobie zacząć od takiego najłatwiejszego. Nie chcę sobie za bardzo robić kresek, chcę Wam po prostu pokazać, jak można się cieniami pobawić, żeby po prostu to wyglądało ładnie. Załóżmy, że pobawimy się na razie o tym. I to tak, będę potrzebowała do tego niebieskiego właśnie z Kobo, co sobie kupiłam taki w takim pudrze sypkim cienia. Drugi to jest fioletowy. Użyjemy sobie fioletu z mojej paletki cieni. No i jeszcze różowiutki też użyjemy z tej paletki cieni. Jeżeli oczko ma wyglądać tak, oczywiście zrobię to bez tej kreski, bo nie chcę już robić kresek, bo i tak, i tak to będę zmywała, bo chcę Wam pokazać, mówię Wam, jak to wygląda, że można się cieniami pobawić, bo wiadomo, kreskę każdy może zrobić, a ja nie jestem znawczynią kresek. Więc zrobimy sobie o taką. Na razie zaczynamy od kącika oka, czyli na kąciku oka jest jeszcze, widzicie, taki błyszczący. To lecimy do tego błyszczącego. Tego błyszczącego weźmiemy sobie z tej paletki cieni z Rose, z Eveline. Kącik weźmiemy sobie o takim pędzeleczkiem i idziemy. Bierzemy sobie przykładowo o ten i rozcieramy tutaj na kąciku oka. Dobra, trochę podobny wyszedł. Aczkolwiek możemy sobie jeszcze użyć tego bardziej błyszczącego, jak widzicie. Mamy zupełnie troszeczkę podobny. Dalej to jest kolorek różowy, weźmiemy sobie, albo weźmiemy sobie ten pędzelek, dobra. I kolorek różowy. Użyjemy sobie o tego róż. Nabieramy, nabieramy i tak jak jest na zdjęciu, lecimy sobie troszeczkę tutaj. Żeby to było takie bardziej delikatne. Ciągle mi się zamyka ta paletka, nie wiem czego. I nabieramy, bierzemy drugie oko, lecimy, lecimy, lecimy. Teraz lecimy do kolorku fioletowego. Strzepniemy sobie troszeczkę z tego, hop. I teraz lecimy fioletowy. Fioletu wiecie, fiolet sobie weźmiemy nie z tej paletki, tylko weźmiemy sobie taki fiołkowy, co dostałam od mamy. Mama mi go tam dała niedawno. W sumie to dawno, ale nieważne. On wygląda tak, on tutaj wydaje się, że niby jest mocny, ale wcale nie jest mocny. Nawet mi się z zawiasów wyrwało. Troszeczkę sobie bierzemy, bierzemy, bierzemy. I hop, jak jest na zdjęciu, nakładamy sobie troszeczkę dalej ten róż. Znaczy fiolet, Boże, fiolet. Jeszcze sobie weźmiemy, bo mało różu nam poszło, to weźmiemy sobie palcem Palcem czasami jest łatwiej niż ręką. Znaczy, palcem czasami jest łatwiej niż pędzelkiem. Okej, jest tak. I teraz lecimy do kolorku niebieskiego, morskiego. Bierzemy sobie, otwieramy, hop, zobaczcie, on jest taki płynny i on się chyba ciężko zmywa, ale nie wiem, dobra, weźmiemy sobie po prostu troszeczkę i działamy, działamy, kochane. Bierzemy sobie tutaj na koniec i hop, hop, o, widzicie? Okej, wyszło tak. Trochę średnio, ale dobra. Lecimy drugie oko. Ja mówię wam, ja się uczę na tym robić, ja to nie robię jakoś zawodowo. I wiem, że to widać, bo nie jestem jakoś wykwalifikowaną stylistką ani makijażystką oczywiście, wiecie o co chodzi, nie? Dzisiaj akurat wychodzę i może ten makijaż mi się przyda do wyjścia, aczkolwiek nie wiem. O, zrobimy sobie właśnie takie wejście ładne. Okej, jeszcze takie podobne trzeba na dole zrobić, ale się zamazałam. Jeju, jak wróżka wyglądam, co nie? Jeszcze takie coś na dole trzeba zrobić. Ja cię pierdzielę. Dajemy tego koloru. Teraz lecimy sobie z tym. Tutaj sobie musimy zrobić... I lecimy tutaj fiolet. Różowy, różowy sobie weźmiemy paluszkiem. Skończone. Wygląda mniej więcej tak. Nie wiem, podoba wam się czy nie podoba mi się. Wydaje, że takie średnio na jeża, mogę powiedzieć, nie? Dobra, to ja zmywam. Zaraz sobie nakładamy inne cienie. Elo. Ja sobie mokrą chusteczkę, żeby tyle płatków do makijażu nie wykorzystywać. Boże, nie zrobiłam sobie zdjęcia, ale jestem pacan. Teraz przechodzimy do drugiego makijażu. Pobawimy się trochę w rysowanie. Myślę, że nie zrobię to zwyczajnymi cieniami, ponieważ jak widzicie, że bez kreski, tylko o ten ogień, bo nie mam takich cieni, a to tu są takie odblaskowe. Myślę, że tego nie zrobię, tylko kredką, bo no nie mam takich cieni, a cieniami chyba aż tak ładnie nie zrobię, więc może spróbuję to jakoś podobnie kredką zrobić, a potem sobie po prostu cieniami to wypełnić. Rysownik stawiam sobie tutaj, znaczy szkicownik. Teraz zaczynamy od kredki. Weźmiemy sobie to wszystko kredką czarną, a nie, czekajcie, czekajcie, ja mam chyba niebieską kredkę. Ukradłam mamie <laughs> chyba, a ona sobie wzięła. Dobra, wezmę sobie czarną, bo tak mam inną brązową. Weźmiemy sobie czarną, będzie najlepiej widać na czarnej. Robimy sobie to. Trochę nie jest ostre, ale to nic. Dobra, guzik. Jak to wygląda? Wygląda to tak, że bierzemy sobie stąd, rysujemy jakby o tak. I teraz rysujemy sobie taką...
Dobra, kochani, wyszło tak. Niezbyt jak ogień, ale dobra. Może jak to wypełnimy, będzie trochę ładne. Dobra, wyglądam jak wariatka. Spróbujemy wypełnić jakimiś cieniami, może to będzie ładne wtedy. Tutaj takie ostre nie wyszło, nie? Dobra, odrobinę mi ostrzejsze wyszło. Teraz lecimy z tymi cieniami. Weźmiemy sobie przykładowo fioletowy, może być fioletowy. Tutaj jest niby czerwony, ale ja tam czerwonego nie mam. Weźmiemy sobie fioletowy i spróbujemy tak na przykład pomalować tą kredkę. Tą kreskę znaczy pomalować. Trochę pokolorowałam i powiem Wam, że wygląda trochę nieco ludzko. Am, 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 am. Może weźmiemy sobie z tej paletki, będziemy korzystać, nie? Weźmiemy sobie, co wy na to, że o tutaj jest, widzicie, tutaj kredka jest, tutaj jest pokazane, że kredka jest żółta, a to jest czerwona, no ale ja nie mam tych cieni, więc chcę korzystać tak, że obmalowałam to już fioletowym kolorem i teraz chcę jakimś innym. Może sobie obmaluję na przykład, co wy na to, że weźmiemy sobie o ten kolor. Podoba mi się. I obmalujemy to, że nie tak całość, tylko może tylko trochę tutaj. I spróbujemy sobie tak zrobić w drugim oku. Znaczy w sensie, że tą kredkę taką, kreskę taką, zanim dokończymy tamtą. No wyszło tak. Może trochę gorzej, może nie, ale dobra. Wyglądam trochę jak takie coś z cyrku, nie? Ale dobra. Pierwszy raz się tak maluję, więc mnie nie osądzajcie. Mówię wam. Dobra, teraz lecimy z umalowaniem w środku, czyli lecimy tak jak tutaj, troszeczkę ciemniejszym, lecimy tutaj też tak. Troszeczkę sobie jakby sama sobie dobuduję to oko, no bo nie mam takich kolorów jak tutaj jest, nie? Dobra, a może końcówkę sobie weźmiemy tym oto niebieskim morskim. Będzie tak bardziej ciekawie, nie? Okej, to wygląda tak. Nie wiem, ogień, nie ogień. Spróbujemy teraz drugie oko. Jezu. Ciężkie są takie rzeczy, nie? Wyglądam jak wróżka, ale dobra. Może się wam spodoba, no. Bo ostatni film nie podobał wam się na moim kanale. Odnośnie faktów o Katy Perry. Nie mam pojęcia, ale pomyślałam, że sobie taki film nagram i może się wam spodoba, ale chyba wam nie przypadł do gustu. Ale no zawsze możecie go obejrzeć, nie? Oto zdjęcie. Oczywiście trochę podobne, trochę niepodobne, ale wiecie, odwzorowywałam się na tym, że po prostu ma być taki ogień, nie? No ja nie jestem zbytnio, w ogóle kiedyś rysowałam, teraz już nie rysuję i po prostu nie mam nawet takiego w makijażu, że na skórze umiem malować, nie? Bo na papierze by było chyba łatwiej. Nawet nie mam takich kolorów, ale widzicie, tutaj ogień mi się udał, tutaj sobie zrobiłam sama, widzicie tutaj te w środku cienie, więc mi się wydaje, że wyszło git. Okej.
Lecimy dalej z makijażem. O, właśnie, następny może być o taki, bo ja chciałam o taki podobny pomalować, nie? Tylko że no trochę nie mam ręki, jak widzicie tutaj, ale może mi się uda, no to teraz zmywam. Trochę urozmaicam te makijaże na oko, ale to chyba Wam się podoba, nie? Dajcie znać w komentarzach, jak mnie nadal oglądacie. Czyli na początku dajemy sobie cienie, więc tak, morski nam nie będzie potrzebny. Morski sobie dajemy na bok. Teraz sobie lecimy z kolorkiem fioletowym, akurat nam pasuje o ten fiolet, który mam tutaj, o ten. I sobie bierzemy, ona dała o tutaj hop, ona robi jakby kreskę. Okej, jedno oczko zrobione, widzicie? Do połowy przeciągnięte. Teraz tak samo z drugim. Wydaje mi się, że jest jakby git. O taki paluszkiem, paluszkiem. I bierzemy sobie tutaj, o, na to uzupełnienie tutaj. Na to uzupełnienie początkowe. Ale ładnie to wygląda, ej no. Okej. I wygląda to mniej więcej tak. No i teraz lecimy z tym konturowaniem tak jakby. Dobra, kreski sobie nie będę robić o stąd, bo mi nie wyjdzie. Ale dobra, wezmę sobie po prostu od kącika sobie trochę zrobię tą kredkę. Dobra, może być cienka, aby była. O, coś takiego. Tylko że wiadomo, u niej to wygląda inaczej, bo ona ma tutaj takie, wiecie, no ostrą kreskę. Kredkę. Tam robi eyelinerem. Dobra, teraz lecimy z drugim okiem. O, to chyba mi lepiej wyjdzie. Wyszło to mniej więcej tak. Powiem Wam, że za nic to nie jest po prostu podobne o do tego. Ale no, miało być podobne, nie? Wyszło, nie wyszło. Dobra, lecimy z następnym. Ładne w ogóle są propozycje cieni, no oprócz tych takich zygzaków malujących. Właśnie, właśnie, to jest ten, który chciałam bardzo zrobić, tylko nie wiem, czy on mi wyjdzie, bo nie mam takich kolorów zbytnio. No mam podobne, mogę sobie podobnych użyć. A mianowicie taki arbuz. Myślę, że może mi się uda, może mi się nie uda, ale no co, warto spróbować. No to lecimy. Więc tak, na początek taki czerwony, bordowy cień, tylko że ciekawy, gdzie ja taki cień znajdę. W takim razie zamiast czerwonego to użyjemy sobie po prostu mocno bordowego. Mocno bordowy, a mianowicie ten jest mocno taki bordowy, no mocno mi się wydaje. No podczerwony, bo ja nie mam takich, jak widzicie. Teraz lecimy z takimi jakby, jak to było takimi, to trzeba było eyelinera na takie zrobić kropelki. A ja mam tylko eyeliner taki, brokatowy. Nie wiem, czy brokatowym zrobię. Ale mogę, nie, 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 bo chyba, ale spróbuję może zrobić takie łezki. Zobaczymy, czy mi wyjdą, patrzcie.
Nie, dobra. Ale dobra, zrobię na drugim oku. Żeby nie było, że tylko na tym, a zaraz dokończę. Ale nie. Patrzcie, o na tym oku widać, bo wzięłam dużo brokatu. Dobra, to teraz na tym też tak zrobię. O, ale mnie szczypie po tych chusteczkach mokrych, ojeju. Jak teraz jeszcze wzięłam ten eyeliner, no dobra. Lecimy dalej. O, akurat mam zieloną kredkę. Muszę sobie ją wysunąć i sobie ją robimy. Widzicie te brokatowe? Mi się wydaje, że widać. Dobra. Będzie bez tego białego, bo białego nie ma. Możemy użyć czarnego. Tak lecimy. O, akurat mamy kawałek tego. Się odłamało, to może tym kawałkiem będzie prościej. Będzie może tak bolało. O, to mi się po prostu łamała kredka, bo po prostu lepiej się nią wtedy by malowało. Ale widzicie, bo mnie strasznie bolało, ale udało się. A, bo po fioletowym chyba cieniu gdzieś jechałam. Dobra. A to czarne weźmiemy najwyżej na górę. Nawet przypominało arbuza. To wygląda mniej więcej tak. Teraz zamiast właśnie tych kropli, to sobie weźmiemy czarną kredkę. Dobra, to weźmiemy sobie po prostu mocno, mocno brązową. Wygląda to tak. Arbuz, nie arbuz. Powiem Wam, że trochę wyszło flejowato. No, z porównaniem z tym, to nie wyszło mi za dobrze, co malować, a co nie malować. Tak się na przykład zmniejsza oko, a tak się zwiększa. Pokażę Wam na sobie. Teraz lecimy, jak malować, jak nie malować się. Żeby powiększyć albo zmniejszyć oko. Żeby zwiększyć oko, to, o tutaj będzie zwiększyć, a tutaj będzie zmniejszyć. To teraz zwiększamy. Jak się zwiększa, to się maluje pod linią rzęs i tam wiadomo jakaś tam kreska. O tak, tak wygląda oko, które jest w powiększeniu. Że chcemy, że jest ono po prostu i wydaje się większe i jest po prostu większe. A teraz oko, które jest po prostu mniejsze i wydaje się mniejsze i jest mniejsze. Popatrzcie. Tu jest oko, które ma być w powiększeniu. Widzicie? I nie ma ono otoczki z drugiej strony. Tu jest oko, które się wydaje mniejsze. No zobaczcie. Ono się wydaje większe, prawda? Ona zrobiła jeszcze tutaj, dobra, może jeszcze tutaj doczłapię, bo ona zrobiła o tak. I tutaj wiadomo, że oko wydaje się o wiele mniejsze niż jeżeli zrobi się na przykład samą kredkę. Więc polecam Wam malować się tak, a nie malować się tak. To w ogóle nie igra ze sobą wcale. Więc powiem Wam, że po prostu lepiej się tak nie malować.
Niż się malować na głupią. A jestem już brudna od tego makijażu. Jeju, mam dosyć już. Okej, ostatni makijaż, który będę robiła. Najciekawszy to wygląda tak. Bierzemy sobie już pędzelek do ręki i bierzemy sobie fioletowy. Ten co zawsze bierzemy fioletowy. On jest na niskim piętrze, to bierzemy tak. Potem z tego trzeba zrobić kreskę, ja nawet nie wiem jak. O tak o. I palcem sobie poprawić. Teraz lecimy sobie na jakiś taki ciemniejszy kolorek. I ciemniejszym kolorkiem weźmiemy sobie może innym pędzelkiem. A tak zwanym może tym. Ostatnio mi mama właśnie kupiła taki pędzelek. Widzicie, co on jest ze srebrami złota. Nie wiem, czy widać, on jest taki już trochę różowy od innych cieni i tak dalej. Teraz sobie bierzemy ciemniejszy, a ciemniejszy weźmiemy sobie o ten. I niby te srebra złota mają pomóc w tym, że bardziej łatwiej się rozprowadza właśnie ten cień. Wyszło mniej więcej trochę, może nie widać różnicy, ale wiecie, ja się nie znam na takich rzeczach. Dobra, tak jeszcze, żeby było tak trudny makijaż odtwarzać. Dobra, zamiast zielonego, bo nam nie idzie, weźmiemy sobie po prostu niebieski. O tutaj, na kącik. I teraz tylko fioletowy. I myślę, że tyle. O ten fioletowy. Dobra, dół ładniej wyszedł. Wyszedł ładniej niż góra, powiem wam. Ale może jeżeli się tak, o, weźmie, wyrówna, może trochę lepiej będzie. Odrobinę jest lepiej. Tak wyglądam ja. A tak wygląda makijaż. Trochę podobny, trochę nie, no oczywiście z rzęsami by było o wiele podobniejsze, nie? Ale no oczywiście to wygląda tak, a ja wyglądam tak. Jakby kreskę zrobić, to mi się wydaje, że po prostu by to wyglądało bardziej, no po prostu bardziej by odzwierciedlało temu makijażowi. Dobra, teraz to muszę zmyć. Zmywam to. A dobra, pożegnam się z wami. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawiamy łapkę w górę, subskrypcję. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to oczywiście zachęcam do tego. Do zobaczenia za tydzień, czyli w niedzielę o godzinie 18. I piszcie mi, czy podobają wam się tutoriale makijażowe, czy jakieś śmieszne, czy jakieś właśnie o faktach, o których nie obejrzeli wszyscy, bo widziałam. Ale dobra, zluzujcie. Do zoba, pa!